Cześć, z tej strony Asia. Dziś przychodzę do Was z filmikiem zakupowym. Będę miała zakupy z Actiona, ze sklepiku Gosi i z Zielonych Kotów. Z Actiona mam trzy rzeczy, więc pokażę na początek, a potem przejdziemy dalej. W Actionie kupiłam sobie takie zestawy dodatków w takim kolorze miętowo-biało-szarym i takim złoto-biało-fioletowo-różowym. Myślę, że bardzo fajne zestawiki. Już Wam pokazuję. O. Mamy takie, może tak będzie łatwiej, kokardeczki. Tak. Takie gwiazdeczki złote, takie i takie. Ok. Takie półperełki. Tutaj takie z ozdobnym brzegiem. Tak. Serduszka, pełne serduszka, takie koralikowate. Ok. Takie gwiazdeczki. Ok. I jeszcze takie kwiatuszki. Je można fajnie wykorzystać do środków do kwiatów. Na przykład jak sobie damy pręciki, już pokazuję. Ok. O, damy sobie taki, jak to wam pokazać. O. I to do środka, do kwiatuszka i myślę, że bardzo fajnie będzie się prezentować. Dobra. Czyli mamy taki jeden zestaw. Ok. I taki zestaw. I tutaj tak samo mamy takie półperełki miętowe. Tak. Serduszka. Ok. Również mamy te takie kwiatuszki, że można wykorzystać jako środki kwiatków. Ok, też te półperełeczki takie opalizujące, białe. Ok.
Gwiazdeczki. Mamy tak białe gwiazdeczki tutaj. Takie szare, powiedzmy srebrne i takie. Myślę, że jako dodatki bardzo fajnie będą się prezentować na kartkach, w albumie. Gdzie to takie fajne. No i też mamy te kokardeczki. Ok. Więc takie dwa zestawy. Raczej chyba nie widziałam więcej kolorów. Myślę, że nie ma więcej zestawów kolorystycznych, tylko te dwa były, chyba że w moim Actionie były tylko te dwa. Zakupiłam sobie również te brokatowe pisaczki. To tak bardziej, wiecie, do ozdób, jakieś tam właśnie takie pokolorowanie listku, żeby z brokatem było, kwiatuszków. <clears throat> I wzięłam wszystkie zestawy, jakie były kolorystyczne. I one mają tutaj, że Wam pokażę, od którego się zaczyna. Ok, od tych różowo-czerwonych. <clears throat> Więc mamy tutaj takie kolorki. Tak. Teraz mamy takie niebiesko-zielone. Ok, biało-szare, czarne. O, chyba nie mam jeszcze jakiegoś jednego, bo tu mamy chwilę. Zaraz sobie zobaczmy. Tu mamy do 12, więc nie mam jednego zestawu. 13, 14, 15, 16. Nie wiem, jakie były kolorki. Natomiast mam teraz takie żółto-brązowe i fioletowe. Więc jeszcze jakiś jeden zestaw będę musiała sobie upolować. Także to by były te pisaczki. Ok. Że tylko może tak w środku, jak one tam się prezentują. O, właśnie wzięłam od... Ok. O, weźmy może tutaj taki, czyli mamy w ten sposób. Tutaj mamy ten pędzelek.
I tutaj się przyciska. Także myślę, że też fajny taki gadżecik do wykorzystania. Zamiast Wincostelli na przykład. Więc pewnie będę korzystać. Dobra. I kupiłam sobie farbki akrylowe, ten zestawik. Oczywiście farbki jak farbki, każdy wie. Tutaj mamy też pędzelek do tego. No, zwykłe farbki akrylowe, ale bardziej interesowały mnie te pasty, które tutaj były. I mamy tutaj pastę taką, to jest ta zwykła modelująca, czyli zwykła taka biała pasta. Wiecie co, nie będę otwierać, bo ona jest zapakowana, a ja jeszcze mam otwarte moje pasty, więc nie będę tutaj otwierać, więc ta pasta i taka opalizująca, tutaj pewnie nie widać. O. Więc jestem ciekawa też tych past właśnie z Actiona, jak się będą prezentować na pracach. Ok. Czyli z Actiona mamy to wszystko. Dalej. Sklepik Gosi. Chociaż wiecie, nawet nie sklepik Gosi, tylko w tym momencie mam rzeczy z dwa razy z Zielonych Kotów. Bo ze sklepiku Gosi zamawiałam oczywiście, ale z przedsprzedaży, więc jeszcze czekam na paczuszki. Więc mamy dwa razy z Zielonych Kotów. No to weźmy po kolei może w Zielonych Kotach. Pierwsza paczuszka, dostałam takie gratisy. Ok, taki klucz. Napisem love. Tak. Część bloczka małego Mintaja. Takiego jesiennego. No, też myślę, że do wykorzystania do jakichś tam prac. Zwłaszcza, że ja mam jeszcze elementy wycięte właśnie z tej kolekcji, więc pewnie się przydadzą. Taki paseczek, rameczki, tło takie. No i tutaj mamy taki arkusik i z drugiej strony tło. Także to by były gratisy, też sobie odłożę tutaj. Zamówiłam sobie tą buteleczkę bardziej, wiecie, jako gadżet. Chciałam zobaczyć, jak ona się będzie sprawdzać, jak się będzie wykorzystywać. Czy będzie lepsza niż te zwykłe, czy po prostu to jest zwykły gadżet, więc wzięłam. Wzięłam sobie sporo kwiatuszków.
Ok. Dobra. One są, ja je wykorzystuję, jak nie mam czasu robić swoich, więc jestem z nich zadowolona. Tutaj mamy takie gipsóweczki białe, je można pokolorować, jak są potrzebne inne kolory. Tutaj mamy też takie ala kwiat jabłoni, wiśni. One są takie jasno-różowe, więc też myślę, że do wykorzystania. Tutaj mamy takie kremowe, też takie zapychaczki. No i tutaj mamy takie, to są akurat te same, z takim brokatem, taka kość słoniowa, też można je delikatnie potuszować, dostosowując do innych kolorów. I tu mamy białe. Więc te kwiatuszki. Wzięłam sobie zamiast gesto białego, bo też mi się już kończy. Dalej. Ok, już Wam pokazuję. Wzięłam sobie oczywiście papier lustrzany. Nie będę świeciła po oczach. Wzięłam sobie różne kolory. Taki różowy, złoto, złoty i srebrny. Kolejną maskę do kolekcji, taką mini. Ok. Maskę z Agaterii. Też właśnie do atyciaczków. Wzięłam sobie folder do embossingu z takimi kropelkami, o tak się prezentuje. Zainspirowana tym, co Asia Szulik pokazywała na swoim kanale, że można właśnie różnymi sposobami, czy z złotkiem, czy farbą, wykorzystać folder do embossingu, więc będę próbować, a ten mi się spodobał. Dalej wzięłam sobie kolejne wykrojniki do atyciaczków. To jest ten znaczek i to jest numer, gdyby ktoś potrzebował. I takie poszarpane brzegi i też mamy tutaj numer. Tak, i wzięłam sobie dwie te mniejsze kolekcje Scrap and Me, różową i niebieską. Mam te duże 30 na 30, wyszły te 20 na 20, więc sobie dokupiłam, ponieważ właśnie ja pracuję głównie na tych bloczkach 20 na 20, więc może szybciutko pokażę, jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda ta kolekcja. Więc mamy tutaj okładeczkę z tyłu, elementy do wycięcia i tu są po dwa arkusze. Tutaj mamy, bardzo ładna jest ta kolekcja. O, na album 20 na 20, no, super. Z tyłu tło.
Chociaż chyba po trzy karty nawet. Tak, tutaj mamy takie kwiatuszki, taka kompozycja. No i z tyłu też tło. Tutaj mamy coś takiego. I tło. Tutaj mamy kwiatuszki. Tak. I takie paskowe tło. I coś takiego. Myślę, że fajny taki album czy dla dziewczynki, nawet komunijny, ślubny album. Bardzo ładnie będzie się prezentować. Więc to mamy to. I w wersji niebieskiej tu mamy takie elementy do wycięcia. Też on jest, myślę, że te same kompozycje są, tylko że kolory inne. To są takie niebiesko-białe. Tak. I z tyłu takie coś. Ok. Kwiatuszki, paseczki. No i tutaj też taka kompozycja. Tak. Dobra. To byłaby jedna paczka z zielonych kotów. I teraz przejdę do drugiej. I tutaj, jeśli chodzi o gratisy, to dostałam, już Wam pokazuję. Maskę kolejną do kolekcji. Fajnie, bo takiej maski małej, drewniany wzór nie mam. A zastanawiałam się nad tym, więc dobrze nie kupiłam, bo dostałam w gratisie. Super, bardzo dziękuję. No i paseczki z listkami. Tutaj mamy takie, taki i taki wzór. Także super. Chyba najbardziej cieszę się właśnie z tej maski. Dobrze. Ok, no to teraz moje zakupy. Zakupiłam sobie takie pasty złotą i srebrną, taką brokatową. Jestem ciekawa właśnie, jaki będzie efekt, czy będzie sam ten brokat zostawał, czy będzie taki na przykład na mlecznym tle ten brokat. Także zobaczymy.
Zamówiłam sobie nity z VR-a. Chyba takie kolory, które najczęściej wykorzystuję. To. Magnesy. No i linijkę z korkiem. Kasia ze Scrapkate polecała ją, mówiła właśnie, że dobra jest do cięcia, ponieważ ten korek zabezpiecza przed przesuwaniem się linijki, więc myślę, że jeżeli będę coś cięła nożykiem, to będę wykorzystywać tą linijkę. Tak. No i tutaj oczywiście maski do kolekcji, do ateciaczków, albo do takich, wiecie, małych też kartek można wykorzystać, czy w ogóle do pracy, gwiazdeczki, pismo, takie gwiazdeczki z kropeczkami, takie roślinki, no i taką uniwersalną maseczkę. Tak. Tutaj zamówiłam sobie również bazy na boksy kraftowe. Tak. I jeżeli chodzi o papiery, to tak jak Wam pokazywałam, zamówiłam sobie, domówiłam sobie jeszcze tę kolekcję ze Scrap and Me, różową i niebieską, ale to przed chwilą pokazywałam, więc już nie będziemy otwierać. I wzięłam sobie też, to są starsze kolekcje z Zoju, tą, chyba to jest nawet pierwsza kolekcja, która wyszła z jednorożcami. Wiecie, taka słodka, dziewczęca. Bardzo mi się one podobają, ta kolekcja, więc no jak gdzieś są, to jeszcze sobie dokupuję, bo pewnie już nie będzie. Także tak by wyglądały moje zakupy. Jak zawsze dziękuję Wam za uwagę, zachęcam do komentowania, zachęcam do subskrypcji i zapraszam na kolejne moje filmy.